Cześć, mam na imię Daniel i dzisiaj rozmawiam... Dzisiaj będę się ro... Porozmawiam o jak nie denerwował. Denerwował. <laughs> Jeszcze raz, głęboki oddech. Cześć, Daniel z tej strony i dzisiaj chcę porozmawiać o pewnej rzeczy, mianowicie jak wypaść dobrze podczas prezentacji przed publicznością lub przed nowo poznaną osobą. Bo jeżeli zastanowisz się dobrze, występowanie przed publicznością, czy to będzie koncert, czy to będzie prezentacja, czy to będzie przedstawienie jakiegoś biznesplanu albo wygłoszenie przemowy na koniec roku. Zazwyczaj robisz to przed osobami, których nie znasz i które nie znają Ciebie. I kiedy ta myśl powoli dociera do Twojego mózgu, zaczynają się problemy, bo Ty nie znasz ich, oni nie znają Ciebie, a co jeżeli się pomylisz i, i pomyślą, że jesteś kretynem, a co jeżeli masz nieświeży oddech, a co jeżeli Twoja fryzura jest nie tak, jak powinna być i jesteś praktycznie bombardowany pytaniami pod tytułem a co jeżeli? Zaczynasz się denerwować, adrenalina zaczyna działać, hormony odpowiedzialne za to, czy walczysz, czy uciekasz, zostaną uaktywnione. I sytuacja nie wygląda za ciekawie, więc co robić? Powiem Wam na moim przykładzie, bo jak wiadomo, <laughs> jestem youtuberem. Można powiedzieć, że mówię przed tysiącami ludźmi cały czas. Ale tutaj sytuacja jest trochę inna, bo mogę nagrać, mogę powtórzyć ujęcie, mogę zedytować, mogę uciąć i praktycznie tego stresu nie mam. Sytuacja się zmienia, kiedy mówię przed publicznością na żywo. Wspominałem wcześniej w jednym z moich Q and A, że między innymi jestem muzykiem i prowadzę audycje muzyczne dla dzieci, co oznacza, że występuję przed publicznością. Dużą publicznością. Poza tym w niedalekiej przyszłości chcę wypowiadać się na żywo, motywując ludźmi i ucząc ich, jak osiągnąć sukces w życiu, więc stres na scenie nie jest dla mnie. Kiedy gram koncert, czasem wychodzę na przód sceny jako frontman i robię swoje. Sprawiam, że ludzie się cieszą, śpiewają, tańczą, bawią się. Kiedy rozmawiam z dzieciakami, muszę być charyzmatyczny, interesujący, muszę utrzymać ich uwagę, co jest o wiele trudniejsze niż z dorosłymi, uwierzcie mi. Więc nie osiągnąłbym tego wszystkiego, gdybym przejmował się tym, jak wypadnę. I przez te lata doświadczenia udało mi się stwierdzić jeden fakt. Nie ma jednego sposobu na występowanie przed publicznością i na walkę z tremą, bo każdy jest inny. Nie każdy może być charyzmatyczny, bo jeżeli powiem Tobie, że masz po prostu iść i się uśmiechać, mniej więcej będziesz wyglądać tak. Dlatego tu macie cztery wskazówki, które pomogą Wam zdobyć owację na stojąco na tej życiowej scenie. Po pierwsze, znaj swój temat i przygotuj się na sto procent. Masz koncert? Znaj piosenkę. Masz przemówienie albo prezentację? Miej wiedzę. Przygotuj się jak nikt inny, bo jeżeli znasz swój temat, to osiemdziesiąt procent sukcesu jest Twoje. I wiem, wiem, po prostu czasem zapominasz. Jest pustka, ale spokojnie. To tak magicznie nie usunęło się z Twojej głowy. Jest to tymczasowo przetrzymane przez strach i przez adrenalinę. A poradzisz sobie z tym dzięki wskazówce numer dwa, czyli ty się nie liczysz. To chyba jedna z najważniejszych wskazówek tutaj, więc weź ją sobie do serca.
Ty się nie liczysz. Co to znaczy? Kiedy poznajemy kogoś nowego, chcemy pokazać się z jak najlepszej strony, chcemy dać jak najlepsze pierwsze wrażenie. Mówiłem o tym w moim ostatnim filmiku i to dobra rzecz, to dobry nawyk. Ale ekstremalne myślenie w ten sposób może nas zgubić. Tak bardzo chcemy wypaść dobrze, że bardziej zaczynamy martwić się sobą niż tym, co mamy zrobić. Tworzy to taką negatywną barierę między tobą a publicznością. Nie musisz być pewnym siebie. Miej pewność w tym, co mówisz i w tym, co chcesz przekazać. Przestań się przejmować sobą, zatrać się w tym, co masz powiedzieć. A wtedy zacznie się magia, co prowadzi mnie do wskazówki numer trzy. Zwolnij. Czy widziałeś kiedyś osobę, która jest zdenerwowana i zestresowana, ale mówi powoli, głośno i ma zwolnioną gestykulację? Nie? Ja też nie. Zazwyczaj taka osoba mówi bardzo szybko. Ręce latają na prawo i lewo i cały czas plą, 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 plącze jej się język. Dlatego trik polega na tym, żebyś zwolnił. Kiedy mówisz powoli i twoja gestykulacja jest zwolniona, nikt się nie zorientuje, że się denerwujesz. Poza tym da ci to więcej czasu na przemyślenie tego, co chcesz powiedzieć. Czwarta wskazówka nie jest dla wszystkich. Kiedy nauczysz się mówić powoli i przestaniesz się przejmować tym, że nie będziesz miał co powiedzieć, to wtedy będziesz mógł uwolnić swoją charyzmatyczną bestię. Uśmiechaj się, chodź po sali, zadawaj pytania, rzuć jakimś żartem, ciesz się tym, co robisz i oddaj pozytywną energię, a uwierz mi, że w zamian dostaniesz dwa razy tyle. I pamiętaj, publiczność to nie tylko sala wypełniona ludźmi, bo jak mówiłem kiedyś w moim filmiku, życie to scena, a my jesteśmy aktorami, więc równie dobrze publicznością może być grupka nowo poznanych znajomych albo ta nowa koleżanka. Więc każdy reaguje na stres troszeczkę inaczej. Jednym drżą ręce i głos, innym po prostu chce się płakać. W każdym razie pomogę Wam się z tym uporać w następnym filmiku. Jestem Daniel Ortega i do zobaczenia następnym razem.